Witam wszystkich bardzo serdecznie, troszeczkę się zamotałem. Dobra, tak jak zawsze przypominam o podpisie w formie komentarza, tak jak mówiłem, proszę się nie gniewać, będę to przypominał. Druga rzecz techniczna, zawsze o niej zapominam. W kwestii właśnie komentarzy i w kwestii naszych wzajemnych relacji. Proponuję słowo ty, żebyśmy się porozumiewali w kontaktach na ty. Dlaczego? Słuchajcie, ja już kiedyś to mówiłem, ja mam doświadczenie z jazdy właśnie tymi słynnymi tirami i powiem wam, to mi się bardzo podobało. Tam przez radio CD nie było żadnych panów. To mi się podobało, bo tam nieważne, czy ty miałeś 25 lat, czy 65 lat. Jeżeli trzeba było przekazać jakąś informację pilną, tu wjechałem, tu coś jakiś stoi, czy dziura w drodze, czy różnie bywa omiń, bo tam gdzieś jakiś zaparkowany, nieoświetlony pojazd, to nikt się, proszę pana, gdzieś tam coś. Szybka informacja, szybki odbiór i uniknięcie zagrożenia. To jest drogi. Ale teraz tutaj wracamy do naszych kontaktów. Słuchajcie, też proponuję, nie znamy się, możemy tam się poznać i tak dalej. Ja szanuję każdego odbiorcę, każdego widza, subskrybenta i tak dalej. Natomiast <clears throat> przekaz informacji, mówcie krótko, nie tam proszę pana, tam pan coś powiedział, ty tam, ale tam powiedziałeś czy coś, omijajcie słowo pan. Natomiast jeżeli kiedykolwiek spotkamy się <clears throat> w realu, proszę bardzo, nie oglądam, a reklamuję, co? <laughs> Dobra, to jak najbardziej, ja szanuję, nie musimy się <clears throat> tak potocznie mówiąc tykać. Panie to, proszę pani, proszę pana, nie ma problemu, jeżeli komuś taka forma odpowiada. Też nie będę się obrażał na tych, którzy jednak pozostaną przy formie pan w komentarzu. To jest żaden problem dla mnie. Natomiast z góry zaznaczam, proszę się też nie obrażać, że ja będę odpowiadał w formie ty. Dobra, spoko, czytam, jeżeli odpowiem w ogóle, bo czasami nie mam czasu na te odpowiedzi, ale jeżeli odpowiadam ciekawy komentarz, to będę właśnie w formie ty. Żebyśmy się tak porozumiewali. Prosto, jasno i zwięźle. Bez jakichś tam <clears throat> analogii twórczych. To było tyle co do spraw technicznych. Jedziemy dalej. Słuchajcie, ostatnie informacje, że w pewnym województwie będzie tutaj to poruszone, jak tam zaznaczyłem w tytule, zanika świrus, ale za to na Śląsku króluje. I teraz może zacznę od tego zaniknięcia. Słuchajcie, tak jak nagrałem filmik na temat złotych interesów, takich złotych jaj w formie testów. Na te testy, to dzisiaj nie wiem, ile test kosztuje. To jest wielka tajemnica, ale chyba nie tak źle. No i według mnie, bo to ta informacja się powtarza, że w jednym z województw już zanikł świrus, nie ma świrusa, ale <clears throat> co się okazuje tam, czy testy robią, nie robią, tak to wiecie, oni tak to przekazują, że nie sposób tego uciec przede wszystkim. Czasami oglądasz jakiś program i tutaj informacje od razu są. Dobra. I teraz o co chodzi? No testy, rzeczywiście, jeżeli w tym województwie zmniejszono ilość testów, no to świrus zanikł. Ale mnie wydaje się, tak z tych informacji wychodzi na to, że nie tyle zanikł, co po prostu doszło do jakiegoś konfliktu. Słuchajcie, jeżeli robisz przelew firmie, która robi te testy, Na kilkaset tysięcy złotych miesięcznie, a gość nie potrafi się zachować, nie potrafi odwdzięczyć się w jakiejś formie uczciwej wobec tego zleceniodawcy, no to z takim można zerwać kontrakt. Można mu, zrobiłeś tam 1000 testów, zarobiłeś kilkaset tysięcy złotych, ja ci robię przelew, a tu nic, cisza. A ja też mam swoich przełożonych. No i od razu mamy, prawda, zanik tego świrusa. <laughs> Od razu epidemia, pandemia ustaje. No wiecie, to są goście, którzy, tak jak ja omawiałem w jednym z tych filmików, też nikt ich tam darmo na stanowiska kierownicze nie postawił. Jeżeli ty decydujesz o takich kwotach, nawet dochodzących do milionów złotych, przecież oni mówią, że to miliony na te testy idą, no to jak się spotykasz ze swoim przełożonym, który cię na tym stanowisku, prawda, na to stanowisko desygnował, no to ty też musisz się odwdzięczyć. A jak ty przychodzisz z pustymi rękami i nie masz żadnych argumentów, żeby podzielić się ze swoim przełożonym, który, i on mówi, no zaraz, zaraz, to ty to co ty zrobiłeś przelew na 2-3 miliony i co? I nic? I tutaj tak żadnej jakiejś formy podziękowania, że człowiek jakoś tam wyraża swoją wdzięczność w internecie czy w gazecie. Wiecie, rozumiecie. Dobra. To by było tyle, dlatego <laughs> jest to, ale to jest właśnie, dokończę to jeszcze. Ale to jest też jedna z form, prawda, walki ze świrusem. Zobaczcie, wystarczy nie robić testów, jest jakiś tam konflikt i od razu pandemia zanika i zaostrzenia, obostrzenia, wyostrzenia w tym województwie zostaną prawdopodobnie zdjęte. Zaraz wracamy do górników. Słuchajcie, no górnicy, cały czas jest akcja, widzę, że jednak się wzięli na ten Śląsk. Raz, że to jest finansowa akcja. Tak jak wiemy, tam jest kilka milionów ludzi w skupisko, czyli nie trzeba będzie jeździć po wsiach i tam ludzi testować. Można normalnie zrobić to w centrum miasta, tysiące, albo w ogóle ludzie wyjeżdżają z szychty, pyk, od razu tysiąc mamy jednostek finansowych. Wszystko gra. Druga rzecz, bardzo łatwo, to się dosyć dobrze sprzedaje, jak wiemy już wszyscy, ten cały świrus, bo ja zawsze chcę tutaj zaznaczyć, ja nie mówię, że go nie ma. To jest klon grypy. Wszyscy o tym wiedzą, zresztą wszyscy lekarze, ci tacy, którzy już nie muszą udawać, wiedzą, że to jest zwykły klon grypy, bardziej zjadliwy podobno rzeczywiście, ale na którym można zrobić niezły interes. Ja jeszcze powiem nagram kolejny film, bo tu się już nie wyrobimy, o kompresorach. Dobra, ale wracamy do górników. Zobaczcie, górnicy przeważnie to jest tak, ja jeszcze w dzieciństwie słyszałem, że to jest bardzo ciężki zawód, bardzo ryzykowny zawód.
Jest to ryzykowne, ludzie tam naprawdę zjeżdżając ten kilometr pod ziemię, około kilometra, bo to różnie bywa, żeby tam mi ktoś nie zarzucił. No to wyobraź sobie, kilometr pod ziemią i różnie bywa. Zawał, jakieś tam osunięcie ściany, dziękuję, uratują albo też nie uratują. Ryzykowny zawód, ale jeszcze jedna rzecz tam jest bardzo znamienna. Pylica płuc. I wiecie, pylica płuc czy objawy kaszel. No kaszel, no masz to pylicę płuc, no to masz zapchane te komórki i tak dalej. Ja tam się dokładnie, ja nie jestem medykiem, ale technikiem, także to pylica płuc, kaszel. Przychodzi sobie górnik, zakasłał raz, drugi, trzeci, dziękuję. 2 tygodnie kwarantanny, jesteś chory na świrusa. <laughs> Mogę tak sobie bez żadnego testu takie rzeczy uskuteczniać, nie ma problemu. Dlatego oni te wszystkie te ogniska i tak dalej, zabawa trwa. No i jeszcze ta jedna sprawa polityczna, jednak pilnują tematu, żeby coś tam tym ludziom na Śląsku nie odbiło i żeby tutaj sobie nie zrobili jakiejś wycieczki do Warszawy. Tak, pod ten słynny nasz parlament. To było na tyle, nie przeciągam. Nagrywam jeszcze film o kompresorach. To jest też ciekawa sytuacja. Przyjrzałem się, że bardzo cisza jest ostatnio o kompresorach chińskich. Dobra.